Cześć, tu Kamil. W dniu dzisiejszym pokażę, jak wyglądają chryzantemy na początku drugiej połowy października. Kwiaty cięte, jak widać, są już wykwitnięte w pełni, chociaż trafiały się takie talerzyki jeszcze. Pokażę dzisiaj dwa namioty. Ten tunel, gdzie jest, są kwiaty cięte oraz tam, gdzie są tylko i wyłącznie kwiaty doniczkowe. Tutaj mamy doniczki, doniczki, w doniczkach chryzantemki. Tutaj mamy kwiaty sterowane, wielkokwiatowe. Jeszcze dziesięć dni do Dnia Wszystkich Świętych. I te kwiaty będą cieszyły oko na grobach naszych bliskich. Tak w oddali tutaj mamy piec, którym ogrzewamy w nocy. Spadki temperatur są coraz większe w nocy. Dzisiaj było minus dwa stopnie, przy gruncie około minus pięć. Tak wyglądają w oddali. A tutaj mamy kwiaty cięte.
Kwiaty cięte z bliska wyglądają jak, jak widać, są pięknie wykwitnięte. Opóźniłem w tym roku, żeby wykwitły w sam raz na Dzień Wszystkich Świętych. One są wyższe ode mnie. Tak w tym roku wykwitły i wyrosły. To jest wrzosowy taki kolor. Pięknie pachną naprawdę. Tu mamy taki tunel, aż bym powiedział. Taki. One są wyższe ode mnie. O, ten, ten tutaj powyższy będzie piękny na Dzień Wszystkich Świętych. Tutaj mamy kolor taki złocisty. No nie wszystkie nie zdążą niestety wykwitnąć, ale większość wykwitnie. I zaraz przejdziemy do kolejnego tunelu. Tam są tylko kwiaty doniczkowe. Zostawcie łapkę w górę, jak się spodoba film. Subskrypcję. Tutaj mamy taką odmianę, którą mamy pierwszy rok. No i niestety ona, jak widać, nie do końca została przez nas poprowadzona tak, żeby one wykwitły na Dzień Wszystkich Świętych. No piękne.
Napiszcie w komentarzu, które kwiaty się naj, najbardziej podobają, które kolory. I przechodzimy do kolejnego tunelu. Jesteśmy już w kolejnym tunelu. Jak widać, chryzantemki wyglądają, są już w połowie wykwitnięte.